Dzień dobry, kochani. Dzień dobry, przyjaciele, wszyscy, którzy podążacie ścieżką duchową. Na jakim tam etapie byśmy nie byli. E, przypomina mi się przypowieść o tych, którzy czekali na rynku bezczynnie. Cieszmy się, że zostaliśmy najęci przez właściciela winnicy i że możemy doświadczać jego wypłaty, a tą wypłatą jest miłość. Oczywiście tak naprawdę dostajemy ją za darmo, za darmo marmur, jak się mówi w Egipcie. Natomiast no, my naprawdę dostajemy wszystko z łaski, wszystko jest miłością z łaski danej, daną, jeśli jakakolwiek nam się przydarza, więc ucztujmy. No ale robimy coś ze sobą, by móc przyjąć ten dar. O to właśnie chodzi. Czyli to nie jest tak, że Bóg nas zmienia bez nas, tylko tak szanuje naszą wolność, że czeka na nasze tak, byśmy powiedzieli: ok, chcę pracować w tej winnicy, w tej przedziwnej winnicy, w której wszystko jest odwrócone. I tak naprawdę idąc tam dostaję to, czego się nie spodziewałem. I dzisiaj wisienki na torcie, dzisiaj i za tydzień. Dzisiaj jest właśnie piątek, dlatego zapraszam na obiadek czwartkowy, w którym to chcę podzielić się postawą, dwoma postawami intelektualnymi dzisiaj i za tydzień, które to postawy intelektualne są taką wisienką na torcie drogi pracy nad sobą, robienia tej przestrzeni właśnie. No i jest to obszar intelektu. Osobiście uważam to za najbardziej fascynujący element tej drogi. Najtrudniejszy, ale też najbardziej zaskakujący, spektakularny, cudowny i w sumie robiący najwięcej z nami. Najwięcej robi z nami porządku. Tutaj ym, chciałbym wstępnie odesłać wszystkich, którzy może nie znają naszej książki Świątynia, do rozdziału na temat nadziei, która, jak wiemy, oczyszcza pamięć, bo to właśnie w tym obszarze się będziemy znajdowali. I nie będę w związku z tym rozwijał pierwszego zagadnienia, które jest bardzo ważne, ale znajdziecie je w książce. Myślę, że jest dobrze opisane. Chodzi o konfrontację, konfrontowanie siebie samego, swojego myślenia z tym, z tym, co kto jest odmienny, odmienny. Czyli chodzi o to, by się narażać, To jest w takim cudzysłowie tutaj to słowo użyte. Narażać się na kontakt z odmiennymi, pozwolić sobie na to, by poczytać, posłuchać, spotkać się z kimś, kto prezentuje kompletnie inny pogląd niż ty sam, niż ty sama i nie po to, by go zaraz twoje ego zawojowało i wykazało mu, jak to ty masz rację, a on się myli, lecz po to, by zadziwić się, że ludzie, którzy w sumie, jak zakładam, w większości szukają jakiegoś dobra i prawdy, widzą te dobro, to dobro i tę prawdę w zupełnie odmienny sposób. I oczywiście to jest jakiś punkt wyjścia do pracy z cnotą nadziei. Link do książki macie w komentarzu do filmu, w rozwinięciu opisu filmu i tam można ją sobie zakupić. Miejsce na reklamę, ale co zrobić, jeśli uważam, że to jest dobra książka i skoro ją napisaliśmy z Moniką, no to ją polecamy, bo jest naprawdę warta kupienia, takie moje zdanie jest. I tam znajdziesz pracę z cnotą nadziei. Natomiast to, co dzisiaj ja chciałem jakoś jeszcze podkreślić w tym temacie lewopółkulowego interpretatora, co było tydzień temu, to że on naprawdę zawęża naszą świadomość w sposób niebywały. W związku z tym te wszystkie punkty, które dzisiaj wymienimy, są niezwykle istotne. Pierwszy już padł. Konfrontuj się z tym, co jest inne niż myślisz. Konfrontuj się z tym, kto jest inny niż myślisz. Słowo konfrontacja nie jest może najlepsze. Spotykaj się z tym, bo konfrontacja jakoś się kojarzy <laughs> konfrontacyjnie. A chodzi o to, żeby się spotkać, naprawdę starać się zrozumieć, przyjąć i by to miało na ciebie wpływ, by trochę zmieniało twoje myślenie. Druga rzecz to, to do czego chciałem bardzo zachęcić, to porzucanie mentalnych sporów i zysków. Ego to uwielbia, ego uwielbia spory i ego uwielbia zyski. Lewopółkulowy interpretator myślę, że też tam prze, przebiera nóżkami z radości, kiedy ty zaczynasz kogoś przekonywać do jakiejś swojej racji. Sporo dostałem różnych komentarzy po poprzednich filmach na privie od pewnych osób, które bardzo chciały zadać mi pytania, ale tak naprawdę myślę przekonać mnie do czegoś, wpłynąć na moje myślenie. Super, dziękuję, to jest otwierające, ale w tym punkcie bardzo Was zapraszam, byście przestali to robić, to znaczy pytania zadawajcie, ale nie po to, by mnie przekonać do swojej opinii, ale zadawajcie te pytania po to, by naprawdę usłyszeć jakąś odpowiedź. No więc punkt drugi to porzuć mentalne spory i naprawdę cudowna sprawa, nie trać energii na zmienianie ludzkiego myślenia na jakikolwiek temat. W, obszar- w czasie sporów politycznych myślę bardzo przydatna rada. Nie trać energii na zmienianie myślenia, ludzkiego myślenia na jakikolwiek temat, a już na pewno nie trać energii na to, by ludzie, by zmienić myślenie ludzi na swój własny temat, bo to już jest naprawdę totalna strata energii. Jakie to ma znaczenie, co kto myśli o tobie? Dzisiaj będę chciał was przekonać również do tego. Już zacytuję Richarda Rohra, jeszcze do tego wrócimy. Richard Rohr powiedział, napisał takie zdanie, że nie ma najmniejszego znaczenia, co sądzisz na, na jakikolwiek temat, co sądzisz o tym lub owym. Rany, jakie to jest uwalniające, gdy zdasz sobie sprawę, że to jest prawda, <laughs> że naprawdę nie ma znaczenia, co myślisz na jakiś temat. Wow. Ja już czuję ten opór, który się pojawia w niektórych, gdy to słyszą, ale serio, naprawdę uczciwie przyznaj, to nie ma żadnego znaczenia. Ma znaczenie, co czynisz z czymś lub z, z, z czymś lub z czymś lub z tamtymś. <laughs> No właśnie. Natomiast naprawdę nie ma znaczenia, co ty myślisz. <laughs> Jak to definiujesz. I w związku z tym punkt trzeci, na ile się to da, oczyszczaj pamięć, oczyszczaj swoją pamięć z wszelkich koncepcji, planów, wspomnień, z wszystkiego, co ci się tam zaczyna konceptualizować, a co nie jest rzeczywiście poda- potrzebne to dla ciebie do życia, naprawdę, do, że coś potrzebujesz zaplanować może, albo nie jest potrzebne dla miłości. To jeśli tylko można, nie pozostawaj w żadnej koncepcji, w żadnej planach, w żadnych wspomnieniach, po prostu oczyszczaj pamięć z wszystkiego, co się da. No i podobny czwarty punkt do tego, bardzo podobny, nie twórz żadnego nowego paradygmatu. Umysł nieustannie próbuje skonstruować jakiś paradygmat.
Tak jak to ktoś tam z dziennikarzy mówił, ja wam powiem jak jest. No to właśnie umysł robi to samo i on chce nam ciągle powiedzieć jak jest, albo zaczyna od prawda jest taka, że. I chociaż może to brzmi bardzo dziwnie dla niektórych, to ja was dzisiaj zachęcam do takiej praktyki, by nie zakładać żadnej wiarygodnej wiedzy na żaden temat, na temat niczego i nie tworzyć żadnego nowego paradygmatu. Gdy ci się rozsypie twoja, twoje przekonania o Bogu, jak idziesz ścieżką duchową, to się rozsypią. Jeśli ci się rozsypią twoje przekonania o tobie samym, o świecie, o kościele, nie wiem, polityce, cokolwiek takiego, to spróbuj wytrzymać w tym, że to się rozsypało i próbuj nie tworzyć żadnej nowej koncepcji. W związku z tym na niektóre pytania, które mi zadajecie, nie odpowiadam, zwłaszcza w tej serii, dlatego że one są właśnie podyktowane pragnieniem, by stworzyć coś nowego, jakąś nową konstrukcję, koncept i powiedzieć sobie, jak jest, tak? Czy jak wchodzę w tę łagodność, to to jest wejście w łagodność psychiczną, czy to jest zjednoczenie z Bogiem, czy to jest tamto, siamto, czy owamto. A spróbuj nie definiować tego. Zobacz, da się żyć, jeśli tego nie definiujesz. Zobacz, że ta twoja wiedza na ten temat jest kompletnie do niczego niepotrzebna. Po prostu wchodź w łagodność, a nie twórz koncepcji, co ty robisz, gdy wchodzisz w łagodność. Bo to nie ma znaczenia, co ty sobie tam na ten temat sądzisz. I chociaż może ci się to wydaje strasznie ważne. I naprawdę ta droga, do której dzisiaj zapraszam, jest pewną wersją apofatyzmu w ramach w, życia, własnego życia intelektualnego. Ścieżka ciemna, ciemna dla intelektu, cudowna, jeśli się zaufa tej ciemności, bo okaże się, że jeśli ty nie tworzysz żadnej nowej koncepcji, uwaga, nadal możesz żyć. Wydawałoby się, że nie. I co się jeszcze okaże? Okaże się, że masz jakby, i to mówię całkiem serio, więcej mądrości wlanej niż mniej, gdy wcześniej ten koncept miałaś, miałeś. E, okaże się, że poszerzyła ci się świadomość, a nie zawężyła, że twój lewopółkulowy interpretator robi wszystko, byś żył w jakiejś koncepcji, A mm, duch tchnie w tę stronę, byś spróbował być trochę jak drzewo, jak pies, które są w cudowny sposób sobą, spełniają swoją cudowną rolę w całości i żadnej koncepcji nie mają. I jak się bardzo bym uparł, to bym znalazł naprawdę mnóstwo sformułowań z Ewangelii wypowiedzianych przez naszego Mistrza Jezusa, który w sumie zaprasza do czegoś bardzo, bardzo podobnego. Czyli tak, po pierwsze, konfrontuj się z tym, kto jest odmienny, narażaj się na to i spotykaj. Konfrontuj się w tym znaczeniu, że wychodź naprzeciw, nie unikaj, tylko chciej spotkać, by poznać i zrozumieć, a nie by przekonać. Po drugie, unikaj wszelkich mentalnych sporów. Staraj się nie tracić energii na przekonywanie ludzi, by myśleli na jakikolwiek temat, w taki oczywiście właściwy, jedyny sposób, jaki powinni, czyli w taki, jak ty myślisz. Na ile się da, na ile masz czujność wewnętrzną, oczyszczaj pamięć z koncepcji, planów i wspomnień i wreszcie nie twórz żadnego paradygmatu. Nie zakładaj żadnej wiarygodnej wiedzy na jakiś temat. Nie mówię tutaj, że, uwaga, nie mówię, że nie ma prawdy. Nie mówię, że jej nie ma, tylko mówię o tym, żeby spróbować jej nie nazywać, a raczej ją we czci swej mieć i adorować. No i powiedzmy to jeszcze raz, spuentujmy, nie ma naprawdę najmniejszego znaczenia, co myślisz na dany temat. Alleluja, chciałbym powiedzieć. Alleluja. Jakie to uwalniające. Tulę Was i zapraszam na drugą wisienkę, która będzie za tydzień. Ona będzie dla mnie osobiście równie cudowna i powiem szczerze trudna, ale dlatego fajna, że trudna. No to próbuję się wyłączać.